Dzień dobry, jestem Ula, jestem finalistką metamorfozy w Klinice Zawodny. A przed chwileczką odbyła się konsultacja z doktorem Zawodnym w sprawie mojej metamorfozy. Metamorfoza będzie dotyczyć ciała, będziemy pracować nad ciałem. Czuję, że się zaczyna fajna przygoda. Mam nadzieję, że efekty będą spektakularne i zaskakujące i na to czekam. No i cóż, wszystkim polecam. Jestem po drugiej serii zabiegów w Klinice Zawodny. Zabiegi są bardzo przyjemne, można się zrelaksować. Dzisiaj był taki moment, że nawet praktycznie zasnęłam. Serdecznie polecam.
To jak się Pani czuje po, po zabiegach, które Pani wykonano?
Czuję się świetnie. Zgodnie z moimi oczekiwaniami, nawet chyba troszeczkę przerosło te oczekiwania. Naprawdę ciało jest w fajnej kondycji, skóra przede wszystkim. Ja zawsze latem zbieram obrzęki. Zabiegi działały przeciwobrzękowo, likwidowały też limfę, jakość skóry jest inna. No i myślę, że troszeczkę też zeszczuplałam. Jak najbardziej jestem zachwycona.
Czy widzi Pani efekty?
E, oczywiście widzę efekty. Przyszłam tutaj z myślą o zadbaniu o sylwetkę, jeśli chodzi o ciało. E, główny problem był z nogami, z talią e, i tutaj jak najbardziej super, e, jestem zachwycona.